Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w uszach dzwoni wam Yetem, a to kolejny odcinek Making of Machinima in Gothic, czyli programu poradnikowego, w którym przedstawię wam tajniki nagrywania filmów w grze Gothic. Od ostatniego czasu minęło już trochę czasu i nie doczekałem się żadnego takiego scenariusza, ja w sumie się nie dziwię. Dlatego też zmienimy nieco formułę naszego programu, po prostu będę wam przedstawiał różne ciekawostki i takie różne sprawy, możecie mnie pytać, co chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku. A dzisiaj zajmiemy się konsolą i większością porad przydatnych komend, gdzie ta latka mi się podziała. Dobrze, <clears throat> dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o komendach w konsoli wpisywanych. Jest ich trochę dużo, wypisałem sobie na kartce, mam nadzieję, że zdążę powiedzieć o wszystkich, chociaż tego jest bardzo, bardzo szerokie spektrum tego jest. <clears throat> No, może weźmy się do pracy. Ojej. O. Hejka. To już prawdziwy ja, a nie mój klon. Siemano. Co mnie kopiesz, głupia babo? Jej, kobieta mnie bije! Ojej! Karate Kid, nie, ja stąd uciekam, nie. Znajdźmy sobie jakieś przyjemniejsze miejsce. Leć, Adaś, leć. O, tutaj mamy, prawda, pozostałości po mojej ostatniej zabawie, kiedy sprawdzałem wszystkie komendy. No tak, na początek bardzo dużo komend Play Ani, Play Face Ani oraz Apply Overlay, o których zaraz opowiem, wypisałem w pliku tekstowym, do którego link znajdziecie w opisie do tego filmu. Tam jest naprawdę dużo tych komend. Nie gwarantuję, że wszystkie działają, bo pisałem je głównie z pamięci, ale większość powinno działać. Jeżeli coś jest nie tak, to piszcie do mnie, to ja poprawię. Lista może być cały czas aktualizowana. Dobrze, przejdźmy do pierwszej rzeczy, którą mam na liście, czyli Apply Overlay. Zanim jednak do tego przejdziemy, mała dygresja, bo w poprzednim odcinku zapomniałem wam powiedzieć o jednym przydatnym klawiszu. A otóż, jeżeli wpiszemy sobie byle co w naszej, prawda, konsoli, to naciskając klawisz Insert, to nam się powtórzy. Nie wiem, czy ja to mówiłem, czy nie. W każdym razie. Druga sprawa jest taka, że konsola sama dopisuje pozostałe frazy, człony wyrazu, jeżeli nie ma innego, który się tak samo zaczyna. Dlatego też Apply Overlay piszemy tylko APO. APO i mamy Apply Overlay. Co powoduje Apply Overlay? Powoduje zmiany animacji naszej postaci. Przede wszystkim każda chyba zaczyna się od Humans, jeśli dobrze pamiętam. Na przykład, jak widzimy, nasz Bezio sobie idzie. A jeżeli wpiszemy Militia, Milita, nie, źle wpisałem. Jeszcze Gothic mi się...
Okej, nie wiem, czy było tu cięcie, czy nie, w każdym razie Gothic się wyjebał, bo źle wpisałem. Human, podkreślenie militia. Teraz nasz Bezio, prawda, będzie szedł takim dostojnym krokiem prawdziwego paladyna rycerza. Powiedzmy, że będzie szedł po schodach. Prawda. O, już to jakoś tak lepiej wygląda niż zwykły chód. Pyk, pyk, pyk. Pełną listę kodów, tak jak mówiłem, mieliście tam napisano. Mam na przykład Apply Overlay Human, podkreślenie fle. Teraz na Bezie powiedzmy, że w środku zobaczył wrzoda, no to spierdalamy. A, kwadratowy człowiek, Minecraft wszędzie, Minecraft. Oprócz tego przywołajmy sobie item fellera. Insert podkreślenie item feller. Jo, panie item. Prawda? I tutaj musimy jakąś broń sobie wyrzucić. O. I nasz Bezio, prawda, chodzi z tym mieczykiem, prawda, w ten sposób. O. I bije się z nim jak typowy leszcz. Natomiast jeśli piszemy Apply Overlay Human, podkreślenie, teraz tak. 1 jako broń jednoręczna, HST 2, czyli jako poziom mistrzowski. I teraz nasz Bezio, prawda, będzie walczył w poziomie mistrzowskim. Jeżeli piszemy 2 HST 2, to będzie broń dwuręczna. Jeżeli dobrze pamiętam, 3 to są łuki, a 4 to są kusze. Kobieta mnie bije! Weźmy gdzieś poza miasto, gdzie nie będzie już ludków. No, przeszkody. O, tutaj na przykład taka farma Onara. Onara, nie, Boże, jakiego Onara? Czyja to farma? Ale dupniaka pewnie jakiegoś. Zboże rośnie, to jest ważne. Tak. To były komendy Apply Overlay. Kolejne komendy to będą komendy z grupy GoTo I GoTo, czyli te służące nam do teleportacji. Otóż nie musimy za każdym razem biegać w miejsce, gdzie chcemy coś nagrać, możemy się tam przeteleportować. I tak goto waypoint i wpisujemy waypoint, do którego chcemy się przeteleportować. Waypointy zdobywamy naciskając klawisz Alt plus U. Mam tutaj wszystkie siatkę miejsc i waypointy. Wystarczy tylko po prostu tą nazwę zapisać i się tam przeteleportujemy. Dla przykładu na przykład weźmy goto waypoint NW NW farm, to jest było 1 1 in house 01, prawda? I teraz wybiegnijmy stąd. Teleportacja. No, jesteśmy na miejscu. Wyłączmy to. Goto kamera powoduje, że nasza postać zostanie przeteleportowana w miejsce naszej kamery. Yo.
I to są dwie takie najważniejsze komendy. Oprócz tego odkryta przeze mnie niedawno goto pos powoduje przeteleportowanie naszej postaci na konkretną współrzędną. Dlatego też jeżeli będziemy się bawić goto kamera, jeśli się okaże, że naszą postać trzeba minimalnie przesunąć, to można po prostu wpisywać goto pos i współrzędne x, y, z. Problem jest taki, że zapomniałem, gdzie te współrzędne się znajdowały. Znaczy, gdzie znaleźć na przykład współrzędnej postaci tutaj teraz, gdzie my stoimy. Zapomniałem, gdzie to jest. Po prostu i jeżeli ktoś wie, może to powiedzieć, to niech nam pomoże. Napisze. No i ostatnia grupa komend to jest iGoto. iGoto różni się od Goto Waypoint tym, że zamiast nasza postać się przeteleportować na daną współrzędną, to tam pójdzie. I to będzie bardzo przydatne w późniejszych. Czekaj, czy tu się wpisywało waypoint? Nie, po prostu iGoto. NW farm 1 in house 01. Teraz nasza postać pobiegnie czy pójdzie, to zależy, czy mamy wciśniętego caps locka, czy nie. To były komendy z grupy Goto iGoto. Kolejne komendy, bardziej lub mniej przydatne, to są Hero Import, Hero Export. Weźmy sobie Hero Export i napiszmy po prostu bezi, bezi, żeby było krótko. Enter. Teraz możemy wszystko wywalić. Odsunąć się. Jeżeli wpiszemy Hero Import bezi, mamy naszą postać z całym ekwipunkiem i tak dalej. To jest bardzo przydatne przy filmach, jednak należy pamiętać o tym, że to nie działa na face helperów. Nie działa na face helperów z tego względu, że po prostu kiedy go zaimportujemy z powrotem, będzie miał naturalną, normalną twarz. Więc za każdym razem trzeba tą twarz zmieniać. No ale przynajmniej będzie w uzbrojeniu. Komendy z grupy set. To są komendy zmieniające świat gry. I tak najważniejsze to jest set time 12 i mamy dzionek, prawda? Set time, można wpisać też dokładnie set time 12 dwukropek po prostu 01, mamy minutę później. Nie wiem, jak to działa pogodą, chyba też zmienia pogodę na taką, która powinna być w daną godzinę, tylko nie wiem. Problem jest w tym, że przy teleportacji od razu, prawda, zabrakło mi słowa, resetuje świat, tak? O, w ten sposób. Pokażę wam, o co wam chodzi, prawda, że tutaj mamy ludka, idzie sobie gdzieś, gdzie on poszedł? Poszedł sobie gdzieś, a to głupi ludek jest. Ten też sobie gdzieś idzie. Tutaj mamy ludka, który piele zboże, prawda? My go możemy, prawda, przesunąć sobie i postawić tutaj. Powiedzmy, że musi tu stać, prawda, że chcemy wszystkich farmerów postawić w kolejce. Kiedy coś się nie daj Boże stanie i będziemy zmuszeni napisać set time, to ludek wróci na swoje pierwotne miejsce.
Resetuje się świat gry. Kolejna sprawa to jest set fbox, też dość przydatna komenda. Najeżdżamy na jakąś rzecz, naciskamy to i mamy taki w boksie tą rzecz i mamy też napisano, prawda, tutaj to widać, tak żeby to było dobrze widać, kurde. Może tu. O, jest, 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 było, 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 było. Jest, mamy. Itar, podkreśnik pal, podkreśnik m. I teraz jeżeli wpiszemy tutaj insert itar, podkreśnik pal, podkreśnik m, to nasza zbroja zostanie przywołana. Czyli to jest sposób na znalezienie komendy danego itemu. Rzecz jest taka, że tego boxa chyba się nie da usunąć. Trzeba po prostu ten item sobie zabrać do ekwipunku i przywołać nowy. Co jeszcze tu z setów było? Chyba nic takiego. Dobra, przejdźmy dalej. Edit Abilities, czyli rzecz, którą już wam pisałem. Jest tutaj zmiany naszej postaci, a jeżeli wpiszę w parametrów naszej postaci, natomiast jeżeli wpiszemy Edit Focus, będziemy zmieniać rzecz, na którą jesteśmy nacelowani. Czy to będzie człowiek, czy to będzie zbroja. I akurat ta grupa komend Edit Abilities zasługuje na oddzielny odcinek, bo tu jest dużo takich rzeczy, które można zmieniać. W każdym razie grupa Edit jest bardzo szeroka. Mamy Abilities, mamy Edit Focus, czyli nakierowanie. Możemy mieć Edit Kamera i zmieniamy właściwości kamery. Albo dobra, nie, to zróbmy dłuższy odcinek i wytłumaczmy wszystko. Edit Abilities. Mamy po kolei ID, numer postaci, nazwę naszej postaci i tak dalej. Flags. Pierwsza rzecz to jest flags. Mamy flags równo 1, czyli nasza postać jest śmiertelna. Jeżeli damy flags równe 2, nasza postać jest wtedy nieśmiertelna. Ej. I teraz nie można jej zabić. Na przykład, prawda, na jakimś przykładzie to zróbmy. Chodź tu, łowieczko. O, jak widzicie też importowanie bohatera resetuje animacje wpisane z komendy Apply Overlayem. Mam tu Lobarta, prawda, o. No zgiń żeś. O, prawda, Lobart zginął. Sierp, miał sierp, może miał i młot. Teraz dajmy Edit Focus na Lobarta i dajmy mu flag równe 2. I teraz jak widzicie, Lobart jest nieśmiertelny. Trudno. W każdym razie cały czas działa na niego komenda kill. Jeszcze raz. O, jest. Flag równe 4 powoduje, że nasza... 4, nie 3. Powoduje, że nasza postać jest niewidoczna, niewidoczna. A przynajmniej półprzezroczysta. Do czego to może być wykorzystane? No tu do tego, że pod naszą postacią nie ma cienia. Jeżeli weźmiemy F i F6, to nie widać w ogóle naszej postaci, natomiast jeżeli byśmy nie zrobili jej półprzezroczystej, pod nią byłby cień. I prawda, na filmach to widać, jeżeli jest dużo takich niewidocznych postaci.
Edit abilities, wróćmy do tego. I tutaj mamy tak. Mamy... Kobieta mnie bije! Tu krwiopijce jakieś. Ojej! Uciekamy. Pierdalamy. Tu, na tej górce będzie pewnie bezpiecznie. To nikt nam nie przeszkodzi. Pyk, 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 pyk. Okej. Edit abilities. Atrybuty. W atrybuty zmieniamy atrybuty naszej postaci i są to kolejno 0 liczba HP-ków, które mamy w tym momencie, 1 liczba HP-ków, które mamy ogólnie, 2 liczbę many, które mamy w tym momencie, 3 liczba many, którą mamy ogólnie, 4 siła, 5 zręczność, a 6 i 7, 6 i 7, no coś tam jeszcze. Cholera wie, co to jest. 6 i 7, coś tam jest, może zapomniałem po prostu. Edit ability, zobaczmy, coś tu jeszcze jest takiego ciekawego. Gildia, level, ale to będziemy inaczej zmieniać. Właśnie, wróćmy do set, mi się przypomniało, set guild. Zmieniamy gildię naszej postaci, na przykład możemy pisać bandit, invalid, okej, dobra, zapomniałem, jak to z tymi gildiami jest, w każdym razie set guild, nazwa gildii i możemy zmienić, prawda, gildię mamy tutaj na górze guild, true guild. Żeby ona działała, trzeba zmienić obydwa parametry, więc tak samo set true guild. A nazwy gildii po prostu znajdźcie sobie jakiegoś bandytę albo kogoś i sobie znajdziecie, bo ja zapomniałem. Czemu mi się wydaje, że ten odcinek jest strasznie chaotyczny? Edit Focus, weźmy, wyrzućmy tą zbroję kupią. Edit Focus, tutaj mamy zbroję i też możemy zmieniać różne rzeczy. Przy tym można robić naprawdę wiele różnych ciekawych kombinacji. Jednak tutaj nie będę ich wam na razie tłumaczył i omawiał, bo nie mamy na to czasu, może w przyszłości, kiedy będzie okazja. W każdym razie tutaj chcę po prostu postawić efekt. Właśnie, efekty będę musiał dopisać do naszej listy z komendami, także myślę, że tam będziecie mogli również efekty znaleźć, jak je dopiszę. Efekty wpisujemy efekt PL, F, PL, FX, podkreślenie wpisujemy efekt, po prostu na przykład Fire Armor. Chyba dobrze wpisałem. Teraz jeśli założymy naszą zbroję, to ona płonie. Oczywiście, jeżeli zmienimy naszą postać, prawda, to mam tutaj taki ogienek sobie, prawda. Płonie ogienek sobie. Ja płonie, płonie. A, ja płonę, uciekamy. Dobra, odsuńmy się od tego, niech sobie, prawda, trawka płonie.
Kolejne tutaj, to ja chciałem jeszcze opowiedzieć. Toggle desktop. Toggle desktop, najważniejsza komenda, która musi się pojawić w każdym filmie. Czyli tak w skrócie TDS, Toggle desktop, powoduje, że wszystko znika. Widzimy tylko ekran, naszą postać i tak dalej, ale znikają wszystkie elementy interfejsu. I tutaj należy pamiętać, że wszystko, co my wklepujemy, cały czas jest aktualne. Tak? Ja mogę teraz pisać play ani t tant 2 cis i nasz półprzezroczysty bezio sobie usiądzie. Natomiast nie widać tego interfejsu i trzeba pamiętać, żeby potem, żeby go nie wyłączyć przypadkiem, żeby móc potem z powrotem w łatwy sposób ten interfejs przywołać. Dobra, przyzwijmy sobie dwóch face helperów, żeby byli widoczni. Tu do mnie dzwoni. Dobra, ostatnia komenda na dzisiaj i będziemy kończyć. No cóż, no, rozmawiamy z kolesiem, prawda? To kamera nam się ustawia na taką, taką, taką. A jak piszemy kamera auto switch, to możemy w trakcie rozmowy kamerę zmieniać. To jest przydatne do gestykulacji, ale o gestykulacjach porozmawiamy sobie w którymś kolejnym odcinku. Dobre golasy. Zwalcie mi Gothica, tak? Zróbcie to. W każdym razie... Kurna. Już drugi raz mi się dzisiaj jebie, nie?
Co?
Tak. Nagrywam, nagrywam, wysypało się.
Dobry.
Teraz tak montuję tego Gothica i właśnie się okazało, że moje pożegnania się jednak nie nagrały, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A, i przepraszam za mój głos przez cały odcinek, nie wiem, co to było, ale mam nadzieję, że będę do zrozumienia. No, do zobaczenia w kolejnych odcinkach Making of Machinima in Gothic. Trzymajcie się. Nagrywam, nie? I mogę sobie tą rozmowę wrzucić do internetu i mieć haka na ciebie.